Dam wam przykład z jednego z wesel, które prowadziłem. Była to finalnie sytuacja o tyle szczęśliwa, że na sali weselnej pojawiłem się ze swoją ekipą z dużym wyprzedzeniem, a więc był czas na negocjacje najpierw z menadżerem lokalu, a finalnie z telefonicznym udziałem pary młodej, których o rozstrzygającą decyzję po przedstawieniu swoich argumentów poprosiłem. Otóż po przyjeździe na salę weselną dowiedziałem się od menadżera lokalu, że przywitanie młodych przebiegało będzie w sposób następujący. Dla jasności z młodymi miałem ustalony nieco inny wariant tego przywitania. Najpierw mieliśmy zgromadzić wszystkich gości na zewnątrz, z przodu lokalu, gdzie zaraz po przyjeździe pary młodej przywitać miał ich rzeczony menadżer. Potem wszyscy, czyli nowożeńcy, rodzice i goście, mieli się udać na drugą stronę budynku, czyli obejść ten budynek, by tam przy tarasie rodzice mogli przywitać młodych chlebem. Następnie wszyscy mieli przejść na salę taneczną, sala jadalna była osobno, by tam wznieść toast szampanem. Inaczej mówiąc, sama ceremonia przywitania miała być rozbita na trzy części, z których każda, w swojej istocie krótko trwająca, miała się odbyć w innym miejscu. Czyli jako prowadzący najpierw musiałbym zaprosić wszystkich gości, by wyszli przed budynek, zobaczyć, jak podjeżdżają i wysiadają z samochodu młodzi oraz jak w tym miejscu wita ich menadżer. Potem musiałbym kazać im obejść budynek, by tam obejrzeli, jak rodzice witają młodych chlebem. Oczywiście i rodzice, i młodzi razem by wtedy z tymi gośćmi tam szli. A potem poprosić, by weszli na salę taneczną, by tam wznieść toast szampanem. No i po toaście poinformować ich, że mogą w końcu wrócić tam, skąd ich pierwotnie wywołałem, czyli na salę jadalną. Nie wiem jak wy, ale ja bym tej części wesela nie nazwał przywitaniem pary młodej. Nazwałbym to pielgrzymką. Bezpośrednie negocjacje między mną a menadżerem nie zakończyły się sukcesem. Zadzwoniłem więc do pana młodego, przedstawiłem mu swoje argumenty i poprosiłem o decyzję. Na szczęście dla nas wszystkich menadżer wykazał elastyczność względem woli pana młodego i finalnie istotnie skróciliśmy tę weselną pielgrzymkę. Wiem jednak zarówno z własnych doświadczeń, jak i z opowieści par młodych, że w niektórych przypadkach takiej elastyczności właścicielom sal weselnych po prostu brakuje.